Mariusz Ruszel, profesor Politechniki Rzeszowskiej i prezes Instytutu Polityki Energetycznej. Jakie są perspektywy gospodarki wodorowej w, w Polsce i w Europie? Bo to był jeden z ciekawszych paneli na, na, w pierwszym dniu konferencji energetycznej.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Przede wszystkim zostało podkreślone, że najważniejszą rzeczą jest w ogóle stworzenie rynku. No bo jeżeli nie będzie stworzony rynek odbiorców, to tak naprawdę pojawia się proste pytanie, a kto i w jaki sposób będzie ten wodór po pierwsze kupował, a po drugie, no w jaki sposób będzie go wykorzystywał. Jeżeli ma go kupować, to po jakiej cenie? Czy my w ogóle dzisiaj jesteśmy w stanie produkować wodór tanio, szczególnie wodór zielony? I tutaj pojawiły się głosy również ze strony biznesu, ze strony spółek. W panelu również wziął udział Orlen, że w strategiach i w planach nawet takich dużych podmiotów jest nie tylko produkcja wodoru, ale i import. No to dyskusja zaczęła też zmierzać w takim kierunku, to w jakich proporcjach będziemy importować, a w jakich proporcjach będziemy kupować wodór, żeby zachować konkurencyjność tego produktu. I pojawiły się sceptyczne głosy związane też z wykorzystaniem wodoru w transporcie, na zasadzie, że dzisiaj w skali globalnej, w skali światowej widać taki trochę trend, że w dyskusji o paliwach alternatywnych niektórzy inwestorzy wracają do pomysłów związanych z bateriami, niektórzy wracają do innych form biopaliw, niekoniecznie do wodoru. I konkluzje tej dyskusji były też takie, że wodór ok, ale w przemyśle tu alternatywy nie ma. Bo ile w paliwach jest tych rozwiązań dużo, o tyle w przemyśle ta dekarbonizacja ciężkiego przemysłu, dekarbonizacja w ogóle przemysłu wymaga jednak zastosowania tego wodoru i tu mógłby on mieć największe zastosowanie gospodarcze.
Czy teraz po kilku latach takich interesowania się wodorem, tworzenia dolin wodorowych, czy możemy wskazać jakieś kierunki, które okazały się być błędne w tej polityce, czy, czy wprost przeciwnie, wszystko się sprawdza i jest w ogóle kierunek wodorowy jest, jest interesujący i wartościowy i warto stawiać na wodór?
Nie nazwałbym tego błędem, bardziej bym popatrzył z tej perspektywy, że tak naprawdę to jest coś nowego. I teraz jeżeli popatrzymy nawet na tak zwany cykl życia produktu, to zawsze jest ta faza innowacji, to jest proces. Więc tak naprawdę tutaj pewne rzeczy wymagają określonych nakładów na naukę, na badania, na wdrożenia, na projekty pilotażowe i to się nie zadzieje szybko. To będzie wymagało x lat w skali globalnej, x lat również w naszym kraju. I teraz tak naprawdę my jesteśmy na jakimś etapie tego procesu i nawet jeżeli pewne rzeczy, nie będziemy mieli efektów tych, tych rzeczy, powiedzmy za rok, za dwa, za trzy, to nie znaczy, że nie mamy tego robić.
Mamy to robić, bo możliwe, że te efekty będą dopiero za około dziesięć lat, a może będą za piętnaście lat. I teraz, jeżeli się zatrzymamy, jeżeli przerwiemy, a inni będą to kontynuować, no to będziemy narzekać, że przegraliśmy, powiedzmy, wyścig w ramach gospodarki wodorowej. W związku z powyższym też konkluzje tego panelu są takie, że należy kontynuować współpracę pomiędzy nauką, administracją i biznesem, prowadzić dalej pewne projekty, nawet jeżeli one wymagają jakiejś tam dłuższej perspektywy czasu, dlatego że w innym przypadku nie uzyskamy jakiegoś takiego swojego tortu w ramach gospodarki wodorowej. Gdybyśmy popatrzyli też na ten sektor gospodarczy z tej perspektywy, że tak jak energetyka, różne elementy energetyki, również wodór jest takim elementem, gdzie mamy też aspekty związane z cyberbezpieczeństwem, aspekty związane z, z, z informatyką i to jest też bardzo silna strona Polski. Więc połączenie pewnych elementów e, może też e, pomóc nam odpowiedzieć na pytanie, gdzie jest rola Polski w ramach gospodarki wodorowej Unii Europejskiej.
A czy Polska da sobie radę, polski biznes, polska nauka, technologie, które są u nas wypracowane, dadzą, czy, czy to jest odpowiedni potencjał do tego, żeby stać się ważnym graczem w tym, w tym, w tej gospodarce wodorowej? Czy konieczne będzie, nie wiem, import na przykład technologii z jakichś państw, które stoją tu dużo wyżej, nie wiem, czy to Korea Południowa, czy, czy Tajwan, czy, czy Stany, czy, czy jest tutaj jeszcze tyle niszy, że możemy coś zaproponować, co będzie naszym takim przebojem?
Niestety, ale konkluzja tego panelu jest też taka, że, że na ten import w jakimś zakresie jesteśmy skazani. I teraz nawet import również wodoru, bo nie będziemy prawdopodobnie w stanie go wytworzyć, wyprodukować w takiej ilości, jakie nakłada na nas chociażby dyrektywa R E D, R E D trzy, więc pewne zobowiązania, które wynikają z procesu legislacyjnego Unii Europejskiej. Natomiast w mojej ocenie i też z tego, co kojarzę, też jak ta dyskusja w panelu przebiegała, kluczowe będzie też to, ponieważ na te paliwa alternatywne w ramach krajowego programu, czy też powiedzmy P E P U dwa tysiące czterdzieści, aktualizacji tych dokumentów strategicznych, no będzie określona pula pieniędzy. Tam padło na panelu, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale chyba sześćset pięćdziesiąt milionów złotych, jeżeli dobrze teraz kojarzę. I teraz jeżeli mamy taką określoną pulę pieniędzy, która ma być na określone rzeczy wydatkowana w ramach paliw alternatywnych i jeszcze w tym wszystkim ma być import, no to im większy będzie import, tym mniej pieniędzy nam zostanie na te elementy do produkcji krajowej. Więc należałoby te proporcje tak wyważyć, żeby jednak poprzez pewien pro-, projekt gospodarczy, jakim jest gospodarka wodorowa, tworzyć również jakąś wartość dodaną dla, dla przemysłu i te pieniądze jak gdyby też starać się wydawać w kraju, żeby miały ten obrót wtórny. Natomiast drugą rzeczą jest to, co też wyniknęło z naszej dyskusji, że nawet jak się myśli globalnie, to trzeba dalej myśleć lokalnie, że w tej globalności trzeba do, do, doszukiwać się też tych elementów, no, gdzie wodór konkretnie w Polsce będzie wykorzystywany i gdzie będzie produkowany. Czyli ta lokalność w tym wszystkim jest też niezwykle istotna. No i bardzo ważną rzeczą jest też w ogóle kształcenie kadr. No bo okej, nawet jak się pojawiają, to też pan rektor powiedział, kierunki studiów, to niewiele osób się na nie zapisuje. I tu jest też problem, że w świadomości społeczeństwa pierwsze skojarzenie z wodorem jest jakie? Pozytywne, negatywne, trzeba by się było zastanowić. Jakie jest słowo klucz, które kojarzy nam się z wodorem? Może jak gdyby te pierwsze skojarzenia również ludzi młodych są takie, że nie decydują się na wybieranie tych kierunków studiów, pomimo że już one powstają, ale jak się dowiedzieliśmy w toku te, tego dzisiejszego panelu, te nowe kierunki studiów nie zostały w ogóle wypełnione kandydatami, czyli studentami. Czyli oznacza to, że nie ma też odpowiedniego zrozumienia społecznego tego, czym jest wodór.
To bardzo ważne konkluzje. No, są zadania, są wyzwania, problemy, które trzeba rozwiązać w ciągu najbliższych roku, dwóch, trzech, bo inaczej nie, nie, nie będziemy brali udziału w, torci, w podziale tortu wodorowego.
No zdecydowanie tak, tutaj pewne rzeczy wymagają oczywiście decyzji konsekwentnych i realizacji tych decyzji, tak żeby nie popełniać, jak to powiedzieliśmy w panelu, strategicznych błędów.